Przedstawiamy Wam relacje z targów rehabilitacji międzynarodowych dwa tysiące dwudziestego piątego. Ja sam jako członek zarządu fundacji testowałem na nich, na nim wiele sprzętów, co widzicie na filmie. To e, wizyta na targach obudziła e, marzenie o zbudowaniu sali treningowo-rehabilitacyjnej dla osób z niepełnosprawnością właśnie z najnowszymi sprzętami. Zobaczymy, co z tego wyjdzie, czas pokaże, bo na to jest potrzebna olbrzymia ilość środków.